Cześć wszystkim, ja mam na imię Zuza, wy oglądacie kanał Pożereczka Książek i dzisiaj przychodzę do Was z filmem, z tagiem, gdzie odpowiadam na takie pytania typowo dotyczące czytania i jest ich trochę, jest chyba ich ponad 40. No i może bez zbędnego przedłużenia zaczniemy. Pierwsze pytanie to twarda oprawa czy oprawa miękka? I patrząc na mój zbiór książek, to chyba samo za siebie wszystko przemawia, że moją odpowiedzią będzie odpowiedź oprawa miękka. Nie wiem dlaczego, ale zwykle jeżeli kupuję książki, jest to oprawa miękka, lepiej mi się je czyta, lepiej mi leżą w dłoni, nie są aż takie ciężkie. Wiem, że się przez to bardziej niszczą i te brzegi są takie no, powycierane, ale jakoś lepiej mi w dłoniach pasuje książka w oprawie miękkiej. Obwoluta. Czytam książki z obwolutą czy bez obwoluty. Obwoluty są fajne, ale jeżeli ja czytam, w sensie w samej jakby czynności czytania, to tą obwolutę ściągam, ponieważ ona mnie irytuje. Nie lubię czytać, jeżeli książka ma na sobie obwolutę, bo ona się strasznie przesuwa, zawsze gdzieś mi coś zahaczy, więc jak sięgam po książkę i ona ma obwolutę, to automatycznie ją ściągam, żeby mi było wygodniej. Książki używane czy nowe? Powiem Wam, że do tego momentu zawsze kupowałam nowe książki, ale jakby przed chwilą nagrywałam book haul i kupiłam dwie książki z outletu, które mogą być zniszczone i tak dalej. I nie wyglądają na zniszczone, wyglądają jak nówki sztuki, a jeżeli chodzi o książki używane, chyba nigdy mi się nie zdarzyło kupić książki używane. Chciałam ostatnio kupić kończenie serii, ale no tam wiecie, komplikacje, ktoś nie chce sprzedać, bo na przykład ja chciałabym połowę serii albo coś tam, coś tam, no zrozumiałe. Ale dużo w czasach szkolnych korzystałam z bibliotek, więc korzystałam z książek używanych, nie był to dla mnie problem. Często też jakby od kogoś pożyczałam książki, więc też to były książki używane, ale nigdy mi się nie zdarzyło kupić książki używanej, no jakoś nigdy o tym nie pomyślałam. A teraz jest pełno tych scoop shopów, outletów i w ogóle, że chyba zacznę kupować książki używane również. Nie mówię, że zaniecham książek nowych, ale myślę, że książki używane to też jest dobra opcja. Audiobooki, tak czy nie? Ja w życiu przesłuchałam tylko jednego audiobooka od początku do końca i był to mistrz, znaczy od początku do końca.
Słuchałam tego audiobooka w momencie, kiedy nie umiałam jakby przebrnąć przez jakiś moment w książce i był to Mistrz i Małgorzata, czyli na zmianę czytałam i na zmianę słuchałam i był to jedyny audiobook, którego przesłuchałam od początku do końca właśnie, czyli jakby skończąc książkę i pamiętam, że próbowałam jeszcze jednego podejścia, żeby przesłuchać całego audiobooka zamiast przeczytania książki i była to pierwsza część Wiedźmina, ale niestety nie podołałam. Strasznie się rozpraszam i nie wiem, czy kiedykolwiek będzie to dla mnie, ale się nie nastawiam negatywnie. Czy czasami zdarza nam się kupować książkę typu okładce? Totalnie. Wszystkie książki, które ostatnio kupiłam w Biedronce, kiedy była ta seria, w sensie ten czas, gdzie książki były po 9,99, kupiłam tylko po okładce i było to chyba z 5 książek, także zdarza mi się. I chyba niektóre książki z moich zakupów empikowskich ostatnio, chyba z 2 albo 3 książki były tylko po to, bo spodobała mi się okładka. Albo po prostu zaciekawiła mnie coś na okładce i ją kupiłam. Nie zawsze mi się okładka podoba, tylko na przykład zaciekawi mnie jeden element, albo tytuł mnie zainteresuje. Jaka jest dobra książka ze złą okładką? Ta okładka mi się kompletnie nie podoba, ale książka była dobra, wystawiałam ją na 4 gwiazdki, czyli jest to Tajemna historia czarownic. Boże. I jest to Louisa Morgan. Także ta okładka mi się kompletnie nie podoba, zmieniłabym ją, ale książka była dobra. Jaka jest zła książka z ładną okładką? No nie nazwałabym tego złą książką, ja po prostu nie umiem jej ocenić, ale okładka Prawieku bardzo mi się podoba, a książka nie za bardzo mi się podobała, po prostu no to nie jest moje, po prostu. Także tu mamy ładną okładkę, a treść taka nie za bardzo mi się podobała, więc proszę mnie nie linczować za to, że jeżeli ktoś lubi Olgę Tokarczuk, bardzo bym chciała ją polubić, ale po prostu to jest pierwsza moja książka i nie za bardzo wiem, jak mam do tego podejść. Jedziemy dalej, nie rozgadujemy się. Pierwsza książka, którą kiedykolwiek przeczytałaś. Szczerze, nie pamiętam, jaka była książka, którą kiedykolwiek sama przeczytałam. Ale z tego, co właśnie mówiłam w tym Newbie Book Tag, to mógł to być albo Mikołajek, albo Harry Potter, albo coś takiego, wiecie, takiego pokroju młodzieżowego. Ostatnia książkowa seria, którą się udało mi skończyć, no to chyba trzeba będzie powiedzieć, że było to Monster High. <laughs> Bo tak patrzę po moich książkach i chyba to będzie tak, bo potem czytałam same pojedyncze rzeczy i jedną serię, z której przeczytałam 2 książki, bo dwóch pozostałych nie umiałam znaleźć, więc tak to będzie Monster High, Lisy.
Lisy Harrison. Monster High Lisy Harrison. 4 książki, jest o tym film na kanale, także lecimy dalej. Ostatnia książka, którą kupiłaś. No to muszę jakby pokazać tak, bo są to dwie książki, które kupiłam. Jest to dokończenie serii Tajemnicy... Oj, sorry, nie tak. Tylko tak. Bo te książki kupiłam w zeszłym tygodniu pod wpływem po prostu impulsu z outletu na taniej książce i jest to kontynuacja Tajemnicy Diabelskiego Kręgu. Jest to trylogia fantasy polskiej autorki Anna Kańtoch. Nie mam pojęcia kompletnie, o czym jest, wiem, że jest to o jakiejś dziewczynce, jest to fantasy, także mam nadzieję, że będzie bardzo fajne. Ulubiony gatunek, no to moim ulubionym gatunkiem, tak jak można się domyślić, fantasy, thrillery, thrillery może trochę mniej, ale na pewno kryminały, książki o mordercach, książki powiązane z tematyką morderstw i co? I takie typowo młodzieżowe książki, też to też bardzo lubię jako odskocznię. Jaka jest moja ulubiona książka z danego gatunku, który jest moim ulubionym? No to z fantasy bardzo lubię Harry'ego Pottera, co nie jest jakoś, że tak powiem, zaskakujące. Jeżeli chodzi o kryminały, myślę, że to będzie coś z Sherlockiem Holmesem, ale nie pamiętam dokładnego opowiadania. Morderstwo w Orient Expressie też mi się bardzo podobało od Agaty Christie. Jeżeli chodzi o typową młodzieżówkę, to z tego, co mi się <laughs> będzie zdawało, to myślę, że będzie Górowa Eleonora i Park od Rainbow Rowell. A jeżeli chodzi o sprawy powiązane z morderstwami, to myślę, że będzie to książka Sprawy dla koronera Johna Battensona i jest to opowieść o koronerze, w ogóle jest to historia, jak on tam doszedł do tego, żeby być koronerem, i jest to opowieść Kena Holmesa. Pamiętam, że ma nazwisko Holmes, ale nie umiałam sobie przypomnieć imienia. Jest to historia Kena Holmesa, po prostu. Jak doszedł do tego, że jest koronerem i opis w ogóle różnych spraw, nad którymi miał pieczę, i jest to na przykład, są zdjęcia w środku jego partnerów, spraw z miejsca zbrodni, o tu można na przykład zobaczyć. Także polecam tą książkę osobom, które się po prostu interesują tym czymś, co ja. Czyli co? Fantasy było, kryminał był, chyba wszystko. Bo powiedziałam 4 gatunki, 4 książki. No to się zgadza. Po jaki gatunek nigdy nie sięgam?
Chyba nigdy nie sięgnęłam po sci-fi i co? I reportaż. Nigdy nie czytałam reportażu. Totalnie. Sci-fi i reportaż. Nigdy nie czytałam tych dwóch książek. W sensie tych dwóch gatunków. I czytam poezję. Jeżeli nie licząc polskiego, to nigdy sama z siebie nie poszłam do biblioteki albo nie kupiłam sobie tomiku poezji. Lubię poezję, ale jakoś tak nie za bardzo, żeby jakby kupować książki stricte podyktowane. Bardzo lubiłam interpretować wiersze na polskim. To było chyba moje ulubione zajęcie. Ale poezji nigdy tak sama z siebie nie czytałam. Co jest chyba trochę dziwne. Literatura popularno-naukowa, tak czy nie? Chyba bardziej na tak niż na nie, bo ja staram się szukać jakby pozytywów w każdym gatunku i jakoś chyba nie mam obiekcji, jeżeli o to chodzi. Książki dziecięce, tak czy nie? Jestem jak najbardziej na tak, uwielbiam książki dziecięce, no Monster High nie jest jakąś książką starszą, jest bardziej taka dziecięco-młodzieżowa. Przed chwilą w book haulu pokazywałam Tajemniczy Ogród, który kupiłam z sentymentu i na pewno go przeczytam. Także jestem jak najbardziej na tak. Czy masz subskrypcję jakichś boksów z książkami? Nie, nie mam subskrypcji. Jaka jest Twoja ulubiona w tym momencie zakładka? Czekajcie, tu jest książka, którą czytam i moja zakładka, której używam, jest to zakładka Zbrodni Grindelwalda. Nie wiem, czy jest to moja ulubiona zakładka, ale po prostu ja nie mam jakichś takich, wiecie, przepięknych zakładek. Ja mam po prostu właśnie zakładki, no po prostu jakby z boksów, które zamawiam. Tu mam na przykład z taniej książki. Tu mam jakiegoś smarkacza, nie wiem, myśl kreatywnie. Nie śpię, bo czytam. I tutaj była jeszcze jakaś zakładka, czekajcie, którą dostałam właśnie. Nie wiem, czego znaleźć. A pewnie jest to w tym. Jaki jest najdziwniejszy obiekt, jaki użyłaś jako zakładkę? Papier toaletowy? Kiedyś chyba użyłam po prostu długopisu. Czy tam cienkopisu. Aha, i okulary, standardowo. Aha, i kiedyś chyba nawet użyłam koca. W sensie wsadziłam po prostu róg koca w książkę i gdzieś poszłam, bo nie umiałam znaleźć zakładki, a nic nie miałam innego pod ręką. Następne pytanie to jest takie po prostu ogólne, ale book jackets i z tego co rozumiem to czy ja mam i albo co o tym myślę. Czy mam book jackets, czyli te takie materiałowe pokrowce na książki, tak wiecie, jak jest pokrowiec na telefon, to książki też mają takie pokrowce.
Nie mam takiego i moim zdaniem taki book jacket jest spoko, no bo jednak większość książek jest mniej więcej tego samego rozmiaru, no bo na przykład, nie wiem, jakaś trylogia czy tam inny, to na pewno jest podobnego rozmiaru, ale na przykład weźmy sobie taką książkę, no nawet podobna, może trochę wyższa i troszeczkę szersza, ale spoko pomysł na to, żeby te książki jakby chronić, ale ja tego personalnie nie mam i po prostu jakby moje książki za bardzo różnią się od siebie wysokością i szerokością, żebym jakby mogła kupić po prostu jeden i mieć go na wszystkie książki, no bo niekiedy rozmiary są, no wiadomo. Jaki jest twój crush książkowy? O Boże! To na pewno <laughs> jest ich kilka, ale takimi chyba głównymi to na pewno bardzo przez całe życie podoba mi się właśnie Draco Malfoy i ja wiem, ale no tak. Co dalej? Lecimy. Na pewno bardzo, bardzo podoba mi się Jace i Magnus. Wiem, w ogóle totalny rozstrzał, ale to tak. Pan Darcy, no oczywiście, teraz właśnie czytam po raz drugi Dumę i Uprzedzenie. Także pan Darcy, kochamy. Tak po sobie w ogóle pozerkam jeszcze, czy może coś. Tam już nic nie ma, także muszę wysilić się, ale na pewno właśnie Draco, na pewno Jace Magnus, Darcy, o i Scorpius jest uroczy, ale to jest taki, wiecie, bardziej słodziak niż crush. Ale czy, no mój zbiór, że tak powiem, jest taki trochę ubogi, więc... O! Mieszko z kwiatu paproci. Słuchajcie, nie, to jest hit. Mieszko z kwiatu paproci. Tak, to jest crush, ewidentnie. On jest taki gburowaty, ale no... Mieszko z kwiatu paproci. Ulubiona para z książki. Eleonora i Park. To pierwsze mi przyszło do głowy. Darcy i Elizabeth. Powiedziałabym, że Mszczuj i Baba Jaga, oni byli po prostu rozwalający. Także no myślę, że takie trzy. Darcy, Elżbieta, Eleonora i Park i właśnie Baba Jaga i Mszczuj. Oni byli ostatnie Baba Jaga i Mszczuj, oni byli takimi, no nie byli tacy po prostu kochani. Następne pytanie to ulubiony antagonista z książki. I tu mam, kurczę, problem, bo szczerze powiem, że będzie ciężko. <laughs> Ulubiony antagonista.
Jeżeli mogłabym pójść bardziej w mangę i tak dalej, to powiedziałabym, że bardzo lubię L z Death Note'a oraz tak bardziej, no bo to jest jednak taki, wiecie, horror, kryminał i jest tam dużo takich mrocznych rzeczy, jeżeli chodzi o Death Note, to zaś w drugą stronę, jeżeli chodzi o romans obyczajówkę i też w kontekście mangi, to bardzo lubię z Kaichou wa Maid-sama. Bardzo lubię Misaki. Jest to żeńska postać, tak jak L był męską i on był tym detektywem, to Misaki jest żeńską postacią i bardzo też lubię drugiego jakby takiego głównego bohatera, jest to Usui. I między nimi się rozgrywa cała w ogóle historia. Także jeżeli bym poszła w mangę, to na pewno L, Usui i Misaki. A jeżeli miałabym iść w taką, wiecie, typową literaturę, korci mnie, żeby powiedzieć, że Jace, ale tak kurczę właśnie nie do końca. Bardzo lubię Hermionę, więc mogę powiedzieć, że w sumie Hermiona, bo Hermiona też była jedną z głównych postaci, więc myślę, że skończę na Hermionie. Ulubiona książkowa przygoda. Bardzo mi się podobała przygoda z Kwiatu Paproci. Właśnie ten wątek poznawania jakby, mimo że swojej kultury, to jakby poznawania jej na nowo, tych wszystkich obrzędów, jakby walki z czymś, co przed chwilą się myślało, że nie istnieje. Też bardzo mi się podoba historia z Eleanor i Parka o tym właśnie, jak okropne może być życie, mimo że tak mało się ma lat. Także myślę, że powiedziałabym, że Kwiat Paproci i Eleonora i Park były moimi ulubionymi książkowymi przygodami. Serie, trylogie czy pojedyncze tomy? To w sumie zależy na co mam humor, bo jeżeli mam taki speed czytelniczy, że strasznie dużo czytam i po prostu kończę te książki książka za książką, to wolałabym serię, bo wtedy jakby szybciej je czytam. Jeżeli mam coś takiego, że w sumie bym poczytała, ale nie wiem co, to wtedy jeden tom, bo wiem, że będę czytać coś długo albo coś w tym stylu. Ulubiona adaptacja książki. Bardzo podoba mi się, będę się odnosić do Dumy i Uprzedzenia, ale bardzo podoba mi się film z 2004 roku z Keirą Knightley. To jest bardzo, bardzo ładna adaptacja moim zdaniem. No, of course, subiektywna opinia, Harry Potter. Nie przeczytałam całej sagi Darów Anioła i nie obejrzałam całego serialu na Netflixie, ale do momentu, w którym obejrzałam, bardzo mi się podobał, więc na ten moment powiem, że Jeżeli chodzi o adaptację, to bardzo mi się podobał serial. Adaptacje filmowe czy serialowe? Szczerze? To też zależy od książki, bo jeżeli książka jest taka, że można byłoby z niej zrobić serial i połączyć więcej wątków, to wolałabym oglądać serial niż film, który jest strasznie okrojony. Ale jeżeli na przykład jest jedna książka, z której lepiej można byłoby zrobić film, niż rozwlekać się na przykład przez jeden sezon serialu, no to film. Jaka książka potrzebuje adaptacji? Chciałabym zobaczyć adaptację tej książki. Są to Wiedźmy z Savannah, jest to pierwszy tom, jest to Root i autorem jest J.D. Horn. Także ja czytając tą książkę, ja pamiętam tylko uczucia, które towarzyszyły mi tej książce, fabułę już kompletnie w ogóle nie pamiętam, bo czytałam to dawno temu, ale ta książka była, nie dość, że była przerażająca, to była zaskakująca i były totalne zwroty akcji, więc ja chciałabym zobaczyć adaptację tej książki. Ulubiony fantastyczny świat. <laughs> Harry Potter. Ale Dary Anioła też są takim zarąbiściem moim zdaniem stworzonym światem. Więc co? Dary Anioła, Harry Potter i w sumie w Kwiecie Paproci jest bardzo fajnie stworzony świat. W sensie, no tu mamy fantasy, ale kurczę, strasznie od zeszłego roku bardzo mnie interesują właśnie motywy słowiańskie, także chciałabym tam też trochę pobyć. Także Harry Potter, Dary Anioła i Kwiat Paproci. Jaka jest książka, którą kochasz, a ludzie o tym nie wiedzą? <laughs> O Harrym Potterze wszyscy wiedzą, ale czy ja kocham jakąś książkę, o której ludzie nie wiedzą? Nie, chyba nie mam takiej książki. Bardzo mi się podobała ta książka. A jeszcze o niej nic nie mówiłam, czyli Skorpion, ale jest to na podstawie prawdziwych wydarzeń. Jest to opowieść o Pawle Tuchlinie, czyli o polskim mordercy z Pomorza. On grasował na terenie, Boże, jeżeli dobrze pamiętam, to Gdańska. Także tą książkę bardzo lubię, a nikt o tym nie wiedział w internecie, także teraz wszyscy wiedzą. Jaka jest popularna książka, której bardzo nie lubisz? Wszyscy zachwycają się, znaczy wszyscy, dużo pochlebnych opinii jest na temat Buszującego w zbożu. Ja tą książkę próbowałam przeczytać w liceum. Pożyczyła mi ją moja znajoma z liceum, ja się wymieniłam z nią książką.
I po prostu starałam się. Starałam się, ale no za Chiny Ludowe nie umiałam tego skończyć. Główny bohater był tak denerwujący, że mi zostało chyba 50 stron do dokończenia książki i po prostu rzuciłam nią w kąt. W sensie, no przenośnia, bo to nie była moja książka, ale po prostu rzuciłam nią w kąt i stwierdziłam, że nie będę tego czytać. On był tak denerwujący, tak po prostu dziecinny i roszczeniowy, że no nie dało się tego czytać. A ile się naczytałam opinii, że Buszujący w zbożu to jest klasyk, to jest przepiękna historia, przepiękna książka. No jak ja czytałam tę książkę, to myślałam, że ludzie zwariowali. Naprawdę, Buszujący w zbożu nienawidzę, po prostu nienawidzę. Ulubiona książka z dzieciństwa. Tajemniczy ogród. Prosto i na temat. Jaka jest książka, która zmieniła moje życie? Myślę, że byłaby to Eleonora i Park, bo mimo że wiedziałam, że niektóre dzieci mają gorsze życie, po prostu gorsze życie i nie one to wybierają, to tu jest pokazane, jak te dzieciaki nie potrafią jakby się od tego uwolnić, mimo że są dorosłe, bo na przykład nie mają 17 lat, a dalej żyją w takich warunkach, jakie żyją i nie jest to wcale proste, żeby stamtąd się uwolnić, bo na przykład główna bohaterka ma czworo rodzeństwa i po prostu ten opis tej matki, która jest tak po prostu zmanipulowana przez tego ojczyma, no to jest straszne, naprawdę. I ja jak czytałam tę książkę pierwszy raz, to no zmieniło to moje postrzeganie na temat tego, jak po prostu osoby, które pochodzą z takiej rodziny, są skrzywione. I to nawet po prostu nie jest ich wina, nie? No bo to nigdy nie jest kogoś wina, że pochodzi z takiej rodziny albo w taką rodzinę został wpleciony po prostu. To jest bardzo, bardzo otwierające oczy. Jaka jest książka, której nienawidziłeś w szkole? Nienawidziłam wszystkiego, co wyszło spod pióra Sienkiewicza. Czasami daruję komuś książkę, ale w sensie, że komuś pożyczę, czy co? Jeżeli chodzi o to, czy pożyczam książki, to pożyczam po prostu osobom, które wiem, że je szanują. Jaka jest Twoja ulubiona przekąska do czytania? Szczerze, ja rzadko czytam, ja rzadko coś jem, jeżeli czytam książki, ale wczoraj na przykład dałam Rafael te Ferrero Rocher do czytania. Ale jeżeli już chodzi o coś takiego, to zwykle coś takiego, co od razu idzie do buzi, a nie trzeba tego rozplątywać. Więc myślę, że jakieś paluszki, jakieś żelki w jakiejś misce albo coś takiego. Coś, co od razu da się po prostu włożyć do buzi, a nie jakieś cukierki, które trzeba rozpakowywać.
Jaka jest ulubiona pozycja do czytania? Ja ogólnie zwykle to czytam na łóżku, więc jeżeli już jak czytam na łóżku, to zwykle, wiecie, czytam tak, że jestem oparta o róg łóżka albo o plecy, czy tam jakieś, po prostu o oparcie, o oparcie łóżka i jakby prostuję nogi i je tak krzyżuję i wtedy czytam. Bądź właśnie czytam w takiej pozycji jak teraz jestem, też na łóżku, że robię tak. I czytam, nie? Może to zrobię tak. O. Czytam tak. No, albo jeszcze inne pozycje, ale to są takie dwie, które jakby najczęściej wybieram. Naturalne światło czy światło lampy? Chyba jedno i drugie, bo ja czytam o każdej porze dnia. Czytanie w środku czy na zewnątrz? Częściej czytam w środku, ale czytanie na zewnątrz też mi nie przeszkadza. Łamać grzbiety czy nie łamać? No bez przesady, nie łamiemy grzbietów, to się idzie do więzienia. Czy czytam w innych językach? Nie czytam w innych językach, nie czuję się, żeby mój angielski był na tyle dobry, żebym czytała w nim i rozumiała wszystkie słowa. Jakie książkowe serie chcesz skończyć w tym roku? Na pewno chcę skończyć Dary Anioła i Diabelskie Maszyny. Chciałabym skończyć Tajemnicę Diabelskiego Kręgu, bo akurat sobie zakupiłam. Czy coś tu jeszcze mam? Tą książkę kupiłam dawno temu, ale też chciałabym skończyć, bo z tego, co dobrze pamiętam, to też to jest seria. Były 3 filmy na Disney Channel i byli to następcy. Ja sobie kupiłam książkę Wyspę Potępionych. Przeczytałam ją dawno temu, ale też w sumie chciałabym skończyć. Więźnie Labiryntu i mam pierwszą część Wybranych, więc w sumie trochę tego by było, ale czego się nie robi dla skończenia serii. Czy mam ulubionego book influencera? Jeżeli chodzi o book influencerów, to po prostu wymienię osoby, które udzielają się na Instagramie i na YouTubie i oczywiście zaksiążkowane. Getbooki, bardzo lubię literackich, Dr. Book, Karateusz. Ostatnio zaczęłam obserwować Talk in Clouds, o ile dobrze pamiętam. I co tam jeszcze? No chyba na razie tyle. I czy masz kanał na YouTubie lub inny vlog?
Mam kanał na YouTube, dlatego właśnie nagrywam ten film. I w sumie to byłyby wszystkie pytania. Nie, nie ma więcej, nie znalazłam. Także myślę, że to by było na tyle. Trochę mam tu nieporządek z tymi wszystkimi książkami, ale dobra, zaraz to posprzątam. I co? Mam nadzieję, że moje odpowiedzi były dla Was ciekawe i wyczerpujące, wyczerpujące i zaspokajające ciekawość, tak to chciałam powiedzieć. I co? Do następnego odcinka, miłego dnia oraz wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie, miłego czytania i oczywiście do następnego odcinka. Cześć!